Ostatnia aktualizacja przed nowym sezonem w Fortnite, w której na sto procent Epic Games przywróci jakiś item do gry oraz być może pojawią się jakieś zmiany na mapie i coś, co może nas naprowadzić na to, jak będzie wyglądał event, o ile takowy w ogóle będzie. Oczywiście w dzisiejszym odcinku wszystkie zmiany znajdziemy, je przetestujemy i jak zawsze z okazji aktualizacji mam dla was prezent. Klawiatura mechaniczna SteelSeries Apex siedem. A jedyne, co wystarczy zrobić, to zostawić tutaj łapę w górę, wpisać w sklepie Fortnite kodzik Jacob, zasubować kanał z dzwoneczkiem tam na dole oraz napisać w komentarzu, co wam się najbardziej lub najmniej podobało w tej aktualizacji. Bez słów biorę udział. To byłoby na tyle, a teraz zapraszam do oglądania. Okej, całkiem fajna ta ruda babeczka. Natomiast ta już tak troszkę mniej. A na mapie wydaje mi się, że nie mamy żadnych zmian. Albo... A nie, jednak wydawało mi się, że coś jest. <laughs> Czyli standardowo lecę na słonę. Czysto teoretycznie ten punkt zerowy powinien się zmieniać, bo on będzie odgrywał pewnie ważną rolę, jakby wiecie, przy nowym sezonie i tak dalej. A ja na razie mam kałaszka. I potki. O, i szarą memkę, super. Jakiś ziomek do mnie biegnie z pompą. Co to jest? Dobra, leżeć. Dzięki za pompeczkę. Dojazd. Biją się, biją się, biją się. Dawaj. Ziomek! O, dead. Jest jakiś nowy item? Jest jakiś nowy item? Wydaje mi się, że nie ma nic. Tam się biją. Tu jest ziomek. Muszę go zabić, muszę go zabić. On ma zero. Ja pierdzielę, Jacob, Arturoza cię dopadła. Podmieniamy ściankę i nie wiem, co się dzieje. A tu mam kolejnego ziomka. Też dostał siedemdziesiąt. Wytyfy. Tu jest gościa ściana, a tu jest ziomek nade mną. Dobra, ten leży. A tu jest ten drugi w takim razie. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. O, patrz, jesteś u mnie. Pozdro sześćset. I znowu nie mamy totalnie nic nowego, tylko mam jakiegoś ziomka na sobie. What the fuck? Halo, czy ty, kolego, możesz się ogarnąć? On gra tym skinem z ekipaki. No Ponczusiu, chodź tutaj, dobra, leży. O, i kolejny jeszcze ziomeczek. Ja pierdzielę, czy ja mogę po prostu sobie spojrzeć, czy jest coś nowego, a nie cały czas się z kimś bić? Ten ma zero. Podmianka. Pyk. Nie, co jest? Ja myślałem, że mam taktikala. What the fuck? Dobra, leży i tak. Skara, ale dalej nie ma nowej broni. Jedziemy szukać. Przyjemny. Oho, to pojechałem. Tam jest chłop. Dojeżdżam go. Halo, gdzie on jest, no? O, jest tutaj. Dobra, byczku, uspokój się tam. Chodź tu. Daję ci bombę, daję ci bombę, tylko spokojnie. O kurde, on jest dobry. Dostał bardzo dużo. Ja pierdzielę, on jest martwy. Rozwalam to i on teraz powinien tutaj dostać bombeczkę ode mnie, ale nie dostaje, on ma biga. Ja nie mam maców. On do mnie idzie. Jakiś nienormalny. Zostaw mnie. Pyk! sto dwadzieścia dostał i żyje. dziewięć H P. <clears throat> No lepszy był, lepszy. Tak się składa, że dobrze, że padłem, bo mój informator poinformował mnie, że coś się tutaj jednak zmienia na tym punkcie zerowym. Ale wydaje mi się, że po prostu zostałem oszukany, bo nie widzę żadnych zmian. O, ale mam pompę. I drugą pompę. I kamyk. O, i jakiegoś biednego predatorka, który próbuje dobiec. I ktoś chce mi go zabrać. Proszę tak nie robić. Ty też, kolego, niestety giniesz. Pozdro z fartem. A czy ty, kolego, możesz do mnie przestać strzelać? Dzięki. I jeszcze jeden ziomek nie dojeżdża. What the fuck? Nie za dużo was tutaj? Byczku, co ty robisz? On ucieka. A ja mam ziomka na plecach. No to super. Uspokój się. No dobra, ten się uspokoił. A tamten stoi tam i też go zabiłem, let's go. A co do punktu, to naprawdę wydaje mi się, że tutaj nie ma żadnych zmian i po prostu zostałem wydymany. Idziemy znaleźć nowy przedmiot. Co? To coś wróciło do gry i z tej okazji jest aktualizacja. Biorę to. Oho, jakiś ziomeczek tutaj płynie i on o mnie nie wie. Czekajcie, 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 ja chcę mu dać bombę. Dzień dobry, kolego. O kurde, to dosyć szybko strzela. Ja myślałem, że to jest ten item, co tak strzela potrójnie, a nie napierdziela. Ej, to jest mocne. W sensie to jest mocniejsze, niż mi się wydawało, że jest. Bierzemy zadanko i lecimy. Podjazd. Tutaj. Tu jest ziomek.
What the fuck? Ol, dostał laser. O, ja nie mam maców, no to super. Kolego, czy ty się uspokoisz? Proszę, chodź do mnie, chodź do mnie, chodź do mnie. O tobie mówię, kolego. Walcz, walcz, masz zero. Leżysz, dobra, super. I to naprawdę jest dobre. Mhm, a na karkołomnym była niezła bitka. Zrzut. Proszę, żeby to złoto mi wypadło. Złota pompa też może być. Teraz to mogę dojeżdżać. Koloseum. Daj mi, koleżko, zadanko. O, blisko mnie. Na tysiąc procent są w tej chatce. Halo, dzień dobry. Ziomek się leczy nade mną. On tu się leczy przy mnie, wytyfy. Chodź tu. Rozwalam się tym P M-em śmiesznym. Ja pierdzielę, ale to ma damage. Tfu, jakieś złote P dziewięćdziesiąt. A tutaj mam kolejnego ziomeczka. Oj, nie trafiłem niczego. Nie, no ten ziomeczek to jest przepocony. As fuck, chodź tu na P M I K. Oj, byczku, jasne, że na P M I K. Bijemy się. Przejeżdżamy tego ziomeczka raz, dwa, trzy. O kurde, jednak go nie przejeżdżamy i chyba coś jeszcze tutaj przyszło. To ja też się na spokojnie wyleczę. Co ten ziomek robi, bo ja nie ogarniam. Walczy, dobra, zginął, a tu jest kolejny i tego to mogę przejechać. W sekundę go przejechałem, what the fuck. Ale to jest w sumie przykre. Lecimy dalej. Słyszę jakiegoś ziomka za mną. Oj, koleżko, chodź tu. Pyk. Nie, ten ziomek ucieka. Double ucieka. No to gonimy. O nie, on wychyla. No i co ty robisz, byku? O kurde, ale mu dałem damage. I ktoś mi go zabrał. Nie, no to jest żenada. Oj, ten ktoś mnie podjeżdża. Ciekawe. No byczku, czy naprawdę musiałeś mi fraga kraść? Halo, do ciebie mówię. O kurde, przepraszam. Pyk. Jednak nie przepraszam. No halo. O, ale tu podmienia ścianki dobrze. Pyk. Dostał. I zabijamy go od razu P M-em i kończymy. Oho, coś do mnie strzeliło. Koleżko, nie pomyliło ci się coś? Ja pierdzielę. Halo, do ciebie mówię, przyjacielu. Pyk. O kurde, ale mi wydzwonił. Uspokój się. I kolejny ziomek mnie od pleców jeszcze spamuje. To jest żart. No i co ty robisz, gościu? Przecież ty umrzesz. Albo to ja zaraz umrę? Co ten ziomek kmini? Dobra, jest na mnie. No i leży, łatwiutko. A gdzie jest ten chłop, który mi robił plecy? Oho, ja już chyba wiem, gdzie jest. I leci na mnie. What the fuck? Ja cię przejeżdżam, ja cię przejeżdżam. Dobra, dzięki. Jeszcze jakiś ziomek, z którym się bił, też we mnie wleciał. O, ja mam zero H P. Proszę się uspokoić, koleżko. Ja sobie tutaj bym wyszedł na spokojnie, dzięki. Ja bym się uleczył na luziku. O, o dziwo kolega zrozumiał i stoi spokojnie. Przeładuję sobie itemki. On na mnie wychodzi. Ja pierdzielę. Gościu, ja cię mogę zaspamować, czaisz? Kolapsuję to wszystko. Naprawdę jakiś chłopek będzie mnie podjeżdżał. Ten ziomek lata. O, tutaj mam jeszcze jakiegoś ziomeczka, który kampi. Ja pierdzielę, dobra, przepraszam. Znaczy on może przestać do mnie spamować? Halo, o tobie mówię, byczku. Pospamujemy sobie teraz razem, co ty na to? Co tam u ciebie, koleżko? O kurde, dostałem jakiś laser od innego. To ja może się trochę uspokoję. Lecę do strefy, bo on jest nienormalny. Leci ban spadem, dawaj go, dawaj go. O, ma zero. Koleżko, wiem, że masz zero, zapraszam do mnie na dół. O kurde. Nie edytuj się, nie trafiłem. No kurde, dobra, jednak go zabiłem. Ale fart. Oj, mam zero leczenia. Tutaj mam jakiegoś kolejnego wariata. Oj, go zdaszkowałem. Dobra, zostało mi dwóch chłopa i jeden chyba siedzi tutaj w tej wieży, a drugi to kij wie gdzie jest. Ale tego w tej wieży bym skolapsował. Ten z góry leci i dostał dużo. Z dwadzieścia może i poleciał dalej. What the fuck, co on jest nienormalny? Ale dostał laser. Halo, kolego, czy ja cię mogę przejechać? O, nie mogę, bo uciekasz. Nie, no i ten borowik, który teraz ma hagiem i zabrał fraga, przecież to jest jakiś żart. Gdzie jest ten borowiczek? On tu jest! Co on mi zrobił? Nie! Ja pierdzielę, nienormalny jakiś. Zostaw mnie. O, jestem z nim w boksie, no to super. Oj, go zabiłem, łatwiutko.
Pierwsza skrzynka P M. X D. Ulepszamy go oczywiście do złotej wersji. Wersji, by the way. Tutaj mam jakiegoś ziomka, on o mnie wie. I ten ziomek chyba ogarnia, ale dostał laser. Nawet jeżeli ogarnia, to go po prostu zesprayuję. Czemu on się tak wysoko wyrolował? Muszę spadać, bo nie mam ammo. A on się tam z kimś klepie. I ten ktoś mi go zabił i teraz się tutaj leczy, naprawdę, no. Tu jest jakiś bananek i on na mnie kampi. Dobra, bananek leży. A ten drugi ziomek coś tam kmini u góry. O tobie mówię, koleżko. Typek sobie farmi macy, nienormalny. Zostaw to. Przejeżdżamy go. On ma zero, dobra, ja też mam zero, on leży. Przerąbana jest ta broń. Zrzut. Zrobię zasadzkę. Jakiś ziomek tutaj idzie. Kurde, on robi jakąś obiegówkę, nie ogarniam. Rozwala sobie drzewo. No i teraz go muszę zlaserować. No właśnie, zanim się zabuduje. No i wychodzimy H G. I ziomeczka trzeba po prostu zaspamować. No chodź tu, byku, co ty robisz? O, leżysz. Bailando. Coś czuję, że karma mnie dojedzie.
A few moments later.
Ja pierdzielę, dostałem instant laser z siedmiu stron. Nie chce mi się, to jest właśnie karma. To jest karma. Dlatego właśnie nie wolno kampić w krzaku. Nie no, kolejna strefa idzie. A ten ziomek do mnie będzie teraz spamował? Dobra, ale dostał laser. Advice Classic, pozdro frajerzy. Co tam u was na górze, jak tam? Jeden leży, dzięki za... O kurde. Dzięki za macy. Oho, ja nie mam strefy, super. Czy ktoś mi może wytłumaczyć, od kiedy na casualach są late game'y? Ziomek wszedł mi do boksa. Jakiś zwyrol. O, ja nawet nie mam matsów. To będzie bardzo ciekawe zakończenie. Tu jest kolejny typek. What the fuck? Od kiedy w ten sposób wyglądają casuale? Ja naprawdę tego nie rozumiem, widzowie, ale tego gościa może zabiję, zabiłem. I kolejny ziomek jest na mnie. Wchodzi mi do boksa od góry, jest jakimś psychopatą. Ja bym się może uleczył, chyba się nie mogę uleczyć. No i mnie zabija psychopata. Czyli ostatecznie karma wróciła, ale mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Ja update oceniam mocno średnio, ale dajcie znać, jak wy go oceniacie i do następnych trzymajcie się miłego piona.